Cześć, tu Sylwia i Sylwia z Amazink Team. Chcemy Cię zaprosić na nasz kanał YouTube o tajemniczej nazwie Jak wszystko, co robimy.
Amazink!
Czego się dowiesz na tym kanale?
Oj, wielu rzeczy. Przede wszystkim to tam będzie ogrom darmowej wiedzy dotyczącej makijażu permanentnego. Bo nie każdy wie, że PMU to makijaż permanentny.
Będą porady i rady dla klientów i artystów pigmentacji,
Takie smaczki z procedur, jak ulepszyć swoją pracę dla klienta przed i po. Takie ciekawostki. Będą jeszcze porady eksperckie. Nasze doświadczenie, które zdobyłyśmy na całym świecie, podróżując jako
prelegentki,
i szkoleniowcy od Rosji, Wietnamu, Japonii, Europę, dalej do Stanów Zjednoczonych, to doświadczenie pozwoliło nam zebrać taką wiedzę i chcemy się z Wami podzielić.
ale też chcemy zaprosić kilku artystów z różnych krańców świata, którzy też podzielą się z Wami swoim doświadczeniem.
Takich ekspertów, ekspertów z branży PMU.
Więc teraz szybciutko, szybciutko na YouTube, kanał Amazink i subskrybujemy i robimy rączkę w górę i jesteście z nami.
Zapraszamy! Sylwię.
Dwie.